Hej, cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale i tym razem będzie to bardzo unikalny odcinek, ponieważ dzisiaj zagramy sobie w grę Panzerkampf. Nie wiem, jak to się wymawia w sumie, ale nieważne, po prostu tutaj macie nazwę, a nie widzicie jej, ale to jest Panzerkampf po prostu. Ciężko mi pokazać, jak to się pisze, ale będziecie mieli na pewno w tytule filmu. I dlaczego z takiej gry nie nagrywam już WOTA, co się stało? No generalnie po prostu przypomniałem sobie o tej grze, ponieważ dostała ona update, wydali trzeci tier i po prostu postanowiłem, że sobie tak nagram odcinek, bo tutaj jest na razie dodawana linia niemieckich niszczycieli czołgów, jak widzicie, no trochę dziwnie ją dodają, bo oni najpierw dodają wyższy tier, później niższy tier i to tak się w końcu ostatecznie spotka i będzie to całe wydane. Nie wydałem tego na przykład w Wocie, że od razu wydałem wszystko, tylko wydałem tak po kolei i to mi się trochę bardziej podoba, bo jednocześnie mogę sobie kupić teraz ósemkę, jakby mi się chciało zbierać, a liczyłem za jaj, że to mniej więcej 15 dni by mi zajęło, więc nie chciałoby mi się tego robić, lepiej kupić na przykład to i tym by już było szybciej, bo bym zarabiał więcej, bo mogę zrobić więcej itp. No jeśli będzie miało oczywiście dobre działo, bo nie wiem, ale też trzeba powiedzieć sobie tak. Jedynie te deki są właśnie dobre w tej grze, bo tutaj macie 30 penetracji, 50, a to jest już czwórka. Tutaj macie 30, a to jest dwójka, to jest trójka. Tak, to jest bardzo mało. I tutaj macie jedynkę, która jest 33. Tutaj macie nagle Terrora, który ma 48, a to też jest jedynka. To jest dwójka i ma 85. Oczywiście tą dwójkę mam mega wymaksowaną, jak widzicie tutaj nie da się już nic kupić, ale jak działają upgrade'y, mogę wam pokazać po prostu tutaj. Kupuje się je za kredyty i one na przykład dają coś. Na przykład tutaj jakbym teraz ulepszył, jakbym teraz kupił to bym miał więcej na przykład uszkodzeń itp. To tak działa. No i to jest trochę lepsze niż w Wocie, bo tam masz jakieś moduły, a tutaj sobie po prostu ulepszasz statystyki stricte i możesz sobie decydować, co chcesz ulepszyć. Więc nie wiem, czy trójka na początku będzie lepsza, ale no na pewno dwójka jest fajna i myśli się wydaje, że trójka też będzie. Jeszcze w tym miesiącu ma wyjść update nowy, więc prawdopodobnie dodadzą siódemkę, bo tak jakoś było, że oni najpierw dodali Jagdtigera, później dodali chyba Panzera jedynkę albo Mardera jedynkę, już teraz nie wiem, bo totalnie nie pamiętam tego. Znaczy ja pamiętam, jak oni wydawali Panzera, jak oni generalnie dodali tą linię, pamiętam, ale nie pamiętam, czy Jagdtiger był pierwszy, czy Panzer, czy jedynka, czy dziewiątka była pierwsza. A i tutaj jeszcze takie zastrzeżenie, dziewiątki są najwyższym tierem, tutaj nie ma dyszek. I o kurwa, ale to mi się laguje, jak jest na odcinek włączony. Oj, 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 dobra, czyli muszę zmienić trochę ustawienia chyba. 30 FPS-ów to nie jest tak dużo. Już się przyzwyczaiłem do 60 zawsze.
Dobra, no to co, na razie sobie zagramy taką bitwę, ale później już zmienię trochę na tego. Generalnie gra ma trochę słabe, jak to się nazywa, słabą optymalizację ma. A, i też pragnę wspomnieć, że ta gra jest robiona przez czeskie studio, jeśli dobrze kojarzę. Przynajmniej wszyscy streamerzy, którzy to nagrywali, byli z Czech. I mi się wydaje, że to jest czeskie, jeśli dobrze myślę, albo coś takiego. Na pewno to są... No tak, no to jest taki bliższy kraj nas, więc też ja na przykład chcę wypromować tę grę, bo mi się podoba. Dlatego postanowiłem, że nagram o niej odcinek. A na przykład no dużo ludzi negatywnie recenzuje tę grę. Ale dlaczego? Ponieważ generalnie recenzje na Steamie są z no poprzednich czasów, że tak powiem. Tam nie ma praktycznie świeżych. Na przykład jest wiadomość, że nie da się zarabiać. I to jest kłamstwo, bo da się, tylko trzeba grać TDK-ami. Nie można grać na pewno niemieckimi lightami, bo one mają mało penetracji i wtedy faktycznie nie zarobisz, bo musisz grać na goldach. Ale, znaczy na goldach, no po prostu na pociskach droższych, tak? Ale znowuż, jeśli grasz sobie po prostu... Jeśli grasz na przykład TDK-iem, to już nie płacisz za bitwę, tylko zarabiasz za bitwę. Więc no, to jest właśnie to. A, i co jest też fajne w tej grze, ona ma trochę taki realistyczny system uszkodzeń, bo jeśli trafisz w lżejszy punkt, to zadajesz więcej damage'a. Przynajmniej na razie tak to działało. Jeśli się nie mylę, bo dokładnie nie pamiętam, ale <laughs> na pewno wiem, że są miejsca takie jak garnki, gdzie się zadawało mniej. Jeśli dobrze pamiętam. Jeśli mi się nie powaliło z czymś, ale mi się wydaje, że nie. No i dostajemy teraz trochę obrażeń, ale no cóż, no nie mogę nic zrobić, bo co jest też w tej grze na razie problemem, to jest ta taka dziwna fizyka trochę, bo widać, jak się ten czołg tak trochę trzęsie, nie? Ten niszczyciel czołgów, bo to nie jest czołg. Wiem, że ktoś by mnie poprawiał, więc się sam poprawiam. No to generalnie, no tak trochę się te czołgi dziwnie trzęsą i to tak nie powinno być. Mi się wydaje przynajmniej, ale no to jest gra, która no w sumie jest na razie w alfie albo becie. No wiem, że na pewno no, na razie nie ma nawet 1.0, nie? Wersji, więc no jak gry są na wczesnym etapie, to najczęściej mają jakieś błędy, nie? To jest, żadna gra nie jest w czasie testów jakaś właśnie taka bezbłędowa, nie? No bo właśnie o to chodzi w testach, żeby przetestować wszystkie błędy gry, a nie żeby <laughs> od razu no, dać gotowy produkt, nie? Bo to tak nie działa właśnie.
I właśnie mówiłem jeszcze o tym wydawaniu drzewek. No i na razie wydałem to jedno. I no mi się to bardziej podoba. Szczerze mi się to bardziej podoba, kiedy jakby dostajemy czołgi cały czas, a nie kiedy dostajemy je po prostu takimi wielkimi liniami i musimy czekać na to bardzo długo. Bo najczęściej na takie czołgi w wocie się czeka bardzo długo, a tutaj no co miesiąc jest aktualizacja generalnie z tymi nowymi czołgami, więc to jest fajne. I teraz tak, zmienię sobie na <laughs> niską jakość, bo jednak zależy mi, żeby było 60 FPS-ów. No i niestety, no nie wiem czym zagrać, no bo czwórką będzie trochę ciężko, bo to ma 51 penetracji, a jednak <laughs> czwórką, to tak tylko pokazać, można spotkać T3476, które nie jest jakieś pancerne, ale można też spotkać KW1, a tego nie przebije. Mogę też spotkać równie dobrze Shermana, którego też raczej nie przebije. No ale z M3 jest trochę ciężko, więc no... Jak było widać, nawet tym miałem trochę ciężko przebić ten M3, więc co dopiero 50 penetracji, więc... Powiedzmy, że panzerem jedynką pójdziemy, znaczy panzerem jedynką. No chyba tak zrobimy, bo go też mam wymaksowanego totalnie. A i generalnie, moja opinia o tej penetracji TP dotyczy tylko niemieckich czołgów. Sowieckimi grałem tylko kiedyś, bardzo dawno temu na oryginalnym launcherze tej gry, a nie na Steamie. Na Steamie zacząłem przygodę od ekspienia Niemczech, ale też kiedy już były te TTK, no to finalnie poszedłem na to tak jakby. To mi się bardziej podobało. No bo wiadomo, wolę mieć większą penetrację, ale grałem też z sowieckimi i wiem, że na pewno T28 było słabe, a T34 już było na przykład fajne. Tylko że tutaj w tej grze jest co fajnego, że nie ma żadnego ekspienia niczego, tylko po prostu musisz kupić poprzedni czołg, żeby kupić następny. Ale nikt się nie zmusza, żebyś grał tym czołgiem, tylko możesz sobie grać jakim chcesz, a zarabiać po prostu kredyty. I możesz kupować powoli kolejne, żeby zdobyć jak najlepszy i grać tylko tymi, którymi ci się podoba. Coś tylko jak w War Thunderze, tylko tam i tak trzeba badać, ale można badać każdym pojazdem. Tak tutaj po prostu zarabia się kredyty i kupuje się kolejny, nie? To jest właśnie to.
To mi się dużo bardziej podoba niż czasami granie na przykład czołgami, które są słabe po prostu, żeby zdobyć coś, co jest lepsze, no. Bo tak na przykład jest w wocie. Masz czołgi, które są mega słabe, ale musisz nimi grać, bo no musisz wbić jakiś czołg, bo na przykład chcesz, bo jest dobry, nie? A nagle się okaże, że linię ma chujową, no i trochę już ciężko się tym gra, no bo musisz się męczyć na początku z tymi, no, gorszymi czołgami. A tutaj tak nie ma, bo możesz sobie grać na przykład TDK-ami. I gdyby nie wyszły te TDK-i, to prawdopodobnie ja nigdy nie osiągnąłbym tej czwórki w drzewku niemieckim. I w ogóle gdyby nie ta mechanika, no bo trójką bym się zawalił chyba. Bo trójka mająca penetrację taką jak jedynka, to jest scam. To jest scam lekki. Ma działko automatyczne, ale co z tego, jak dwójka też je miała, a miała podobną penetrację, bo to dwa różnice, tylko na goldzie się zwiększa, więc to tak jakby twórcy naprawdę chcieli zarobić na tym niemieckim drzewku. No ale w sumie to nowa gra, no z czegoś muszą też utrzymać ją, nie? Dlatego też jest dużo mikrotransakcji, o które też ludzie mieli problem, ale zapominają, że to jest nowa gra. Nowe gry najczęściej mają monetyzację, tym bardziej jak są free to play, no bo na czymś trzeba tą grę utrzymać. Serwery same się nie kupią, pracownicy sami się nie opłacą. Ludzie myślą, że tworzenie gier jest banalne, że to nie wymaga żadnych funduszy i że mogą sobie pozwolić na to, że w ogóle nie musi być mikropłatności, nie musi być niczego, mogą sobie utrzymywać grę za darmo. Tak to właśnie nie działa. Gry free to play najczęściej mają te mikropłatności właśnie po coś. Żeby na przykład rozwijać tą grę czy coś. Albo po prostu, żeby móc ją utrzymać, bo to tak jak na przykład na tego. <clears throat> No bo powiedzmy, że mamy teraz WOTA. Gdyby nikt nie kupował, to po jakimś czasie Wargaming by przestał go wspierać po prostu. Przestaliby wydawać aktualizacje, no bo po co, skoro by to nie przynosiło im żadnych korzyści. I wtedy, no, by było trochę lipa. A więc dlatego najczęściej są mikropłatności, żeby właśnie, no, tą grę jakoś utrzymać, nie? Bo no, skoro jest free to play, to nikt nie kupuje jej, więc to znaczy, że no nie może się utrzymać z samego faktu, że się sprzedaje, nie? Nawet to, że jest popularna, nie uczyni nagle tego, że na przykład ma duże zarobki, no bo ktoś musi kupować coś w tej grze, no bo to jest w końcu gra free to play i nie da się jej kupić, więc ludzie, którzy narzekają na takie rzeczy w grach, i nie mówię tutaj o na przykład grach mobilnych, gdzie podstawowe funkcje czasami potrafią być płatne, na przykład jak włączenie reklam czy czegoś. Mówię tutaj o grach pecetowych. Bo ludzie czasami nie rozumieją, że gry i ich utrzymanie kosztują. To nie jest tak łatwo, że naprawdę jedna osoba to może wszystko tworzyć, serwery też se mogą zrobić za darmo i tyle.
No to tak łatwo nie działa. To tak prosto nie jest. A tym bardziej, że to jest nowa gra, więc tym bardziej ma jeszcze więcej mikropłatności, no bo to jest oczywiste. Oczywista oczywistość. Jeśli ja bym na przykład wydawał jakąś poważniejszą grę, to też prawdopodobnie bym nawalił w niej mikropłatności, ale nie dlatego, że jestem skąpy czy coś, tylko że trzeba ją jakoś utrzymać. A skoro jest nowa gra, to znaczy najczęściej, że no nie jest długo na rynku, a to oznacza, że nie wygenerowała dużych przychodów, które by pozwoliły na utrzymanie jej się jakiś czas i wtedy nie trzeba było mieć tak dużo mikropłatności. A najczęściej nowe gry, no to właśnie potrzebują ich dużo, no bo są nowe. I nowe gry właśnie mają taki problem, że są nowe. I twórcy jeszcze nie zarobili dużo na nich, a generalnie przyniosło im to straty początkowe. No i co? I generalnie przez to na przykład niektóre gry zostały zamknięte free to play. Ubisoft miał na przykład wpadkę z taką strzelanką, nie pamiętam już, jak się nazywała, wiem, że w to grałem i była nawet spoko, ale problemem było to, że no ludziom się nie spodobała. No i to też była taka sytuacja, że właśnie gra nie generowała przychodów, bo nikt nie chciał w nią grać, więc no to spowodowało, że zamknęli ją, nie? Tak samo jak mieliśmy sprawę w Wargamingu, gdzie Steel Hunter zostaje zamknięte, bo czy już zostało? Nie wiem. Ale wiem, że ta gra też nie przyniosła jakichś dużych przychodów, no bo generalnie nikomu się nie spodobała, jakby. To były pieniądze zainwestowane w błoto. To nie było tak, że oni, nie wiem, zainwestowali 10, 20 złotych. Oni zainwestowali w to pewnie setki tysięcy, jak nie więcej. I co im z tego wyszło? No coś, co generalnie no nie było wypałem. A więc no nowe gry najczęściej potrzebują dużo mikropłatności, no chyba że są już z danej firmy, nie? No ale no jeśli nie są z danej firmy, nawet jeśli są z danej firmy, to i tak muszą przynosić zyski. Ale nawet jeśli to nie jest, a kurwa. Nawet jeśli są, to najczęściej muszą przynosić zyski. Ale jest do tego większość gier jest płatnych, takich jak na przykład Battlefield 6 czy coś. Bo tak jest łatwiej. Bo nie dość, że może zarobić na czymś w grze, to może zarobić na samej grze. I to ci się opłaca generalnie.
No jak sobie możecie zobaczyć, ceny są drogie w tej grze. Ja nie powiem, że nie. Tutaj jest wszystko w dolarach. 3500 golda kosztuje 100 zł powiedzmy, bo 20 dolarów to tam gdzieś będzie 100 zł. A za 3500 golda nic nie zrobisz, bo kupisz sobie szóstkę. Ale to nie jest tak, że sobie ją kupisz, tylko ją odblokujesz. A tak będziesz musiał zapłacić pewnie z milion, żeby ją kupić. <laughs> Więc to nie ma tak łatwo. Tutaj nie ma takiej stricte mikropłatności, byś musiał kupić dużo więcej golda niż potrzebujesz i wtedy za to kupić srebro. I wtedy za to kupić srebro, ale jak widać milion kosztuje 3600, więc żeby kupić sobie taki czołg, byś musiał kupić za 30 dolarów. A to już będzie 150 zł, coś około. Nie wiem, po ile teraz chodzi dolara, ale wiem, że coś takiego no na pewno ponad stówę będzie. Więc no drogo. Ale jednocześnie ma skiny, które są bardzo drogie. Nie wiem, kto by płacił w sumie 60 dolarów za skina. To jest trochę za dużo, ale no właśnie o tym mówiłem, że ta gra musi się z czegoś utrzymać, dlatego ma też duże ceny i ma dużo tych mikropłatności. Ale ludzie i tak ją hejtują. Ja nie rozumiem. Dobra, z jedną rzeczą się zgodzę. Fizyka jest do wywalenia. Ale jak sami możecie zobaczyć w lewym dolnym rogu ekranu, jest to wersja 0.0. To nie jest nawet 0.3, to jest 0.03. 0.03. To nie jest nawet blisko 1.0. To jest naprawdę bardzo wczesna wersja tej gry. A ludzie nadal potrafią hejtować takie rzeczy jak na przykład słaba optymalizacja, czy dużo mikropłatności. Oni są naprawdę popierdoleni niektórzy ludzie. I widać, że takie osoby po prostu nie znają się na game devie. Nie wiedzą, z czym to się je. A jako że sam no, próbowałem cokolwiek tworzyć, oczywiście były to gry chujowe i były to gry 2D, w HTML-u jeszcze dodatkowo. I kiedyś miałem podejście do Unity czy do Unreala. Obydwa pomysły nie wypaliły. Dlaczego? Bo to było zbyt skomplikowane i jeszcze dodatkowo no, było trudne. Potrzebowało dużo czasu, dużo poradników, a no i tak by nie przyniosło to zysków żadnych moich. Więc no. A więc samo tworzenie gier jest trudne. Utrzymanie ich, no to wszystko kurwa nie jest takie proste, nie? Więc ja tym bardziej doceniam twórców, że naprawdę im się chce nadal to rozwijać i że nie porzucili tego. Mimo że mają no mieszane recenzje na Steamie.
To też są tacy na pewno gracze jak ja, którym się ta gra podoba, bo po prostu wiedzą, że to jest wczesna wersja i to się może poprawić wszystko. Oczywiście, jeśli ta gra by wyszła w 1.0 i by się nic nie poprawiło, to oczywiście można ją oskarżać, że o, jest słaba. Ale tak naprawdę w sumie nie. W 1.0 jeszcze nie można, na przykład w jakiejś tam późniejszej aktualizacji, powiedzmy 1.5. To już wtedy można. Znaczy 1.0 można obwiniać na przykład te rzeczy, których jeszcze nie poprawili, czyli na przykład jak ta fizyka, która czasami się baguje, bo czasami tak czołg dziwnie skacze, jak ma wyższe prędkości i to mi się wydaje, że jest problem tego, że to są upgrade'y, a nie żadne moduły takie stricte, więc to wszystko nie jest przemyślane, bo no w sumie ciężko trochę przemyśleć każdy upgrade, bo my musieli każdy upgrade sprawdzić po kolei, nie? Pewnie i tak to robią, dlatego tyle wydają czołg jeden, ale samo pewnie zrobienie modelu jego długo trwa. A więc no nie mogą też sprawdzić na pewno tak dokładnie każdego upgrade'u. No ale właśnie jak na przykład temu Marderowi jedynce dasz za dużą prędkość, to on się tak dziwnie buja. Ja wiem, że to jest trochę realistyczne, ale on się za bardzo buja. On się czasami trochę za bardzo buja, a mi się wydaje, że to aż tak bardzo nie powinno bujać. To powinno się bujać tak, jak się buja na początku. Tak jak się buja z oryginalną prędkością. Ale to się nie powinno bujać tak bardzo. Nie wiem, o co chodziło, ale nie wiem, czy wy też słyszeliście ten taki dźwięk, ale to było powalone, bo mam włączone dźwięki w grze. What the hell is going on? Dobra, ale to nieważne. Nie wiem, czy wy też to słyszeliście, czy tylko ja. Wyjebane w sumie, ale no... Mówię, ta fizyka nie jest trochę najlepsza. A no i obrót czołgów też jest strasznie powolny, ale zresztą tak samo działa to w War Thunderze, więc to jest taka... What the hell is going on? Nie wiem, czy wy też to będziecie słyszeć, czy nie. Ale ja generalnie mam dźwięki z gry, mimo że dźwięki w grze są włączone. Nie wiem, czy to słychać na materiale, ale sprawdzę później. To było dziwne. Ale dużo zarobiłem za tą bitwę. No i co? No co? O co tu chodziło? Przecież mam 0, nie? Dobra. Kupimy sobie jeszcze tylko ten czołg. I na razie nim nie zagramy, znaczy niszczyciel. 96 mm penetracji, czyli się zwiększa. Czyli się zwiększa, czyli jest dobrze. Dobra, tylko od razu harki lecą do wywalenia i leci to.
I dobra, no i to jest przyjemna penetracja jak na trzeci poziom, a nie tak jak tutaj mamy 50 na czwartym, nie? Więc dobra, no mam nadzieję, że jak najprędzej dadzą trójkę jeszcze. Wiem, że ten filmik pewnie wyszedł trochę długi. A nie, wyszedł 22 minuty. No to by było na tyle. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Jeśli wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie mój kanał. Jeszcze taka informacja na koniec. Prawdopodobnie jeszcze pojawi się jeden odcinek dzisiaj albo jutro. To taka tylko informacja moja. A teraz już naprawdę się żegnam. Grał z wami Elxuj. Elo.